Ze wszystkich pór roku jesień czuje się najwcześniej. W powietrzu unosi się melancholijny zapach przemijania i smutku, łagodzonego pięknem ostatnich ciepłych i kolorowych dni. Jesień zawitała również do Pałacu Młodzieży w Gdańsku. Na wystawie pod tytułem Jesienne Inspiracje możemy poczuć klimat tej pory roku i przenieść się choć na chwilę z gwarnego miasta do zacisznego, choć również tętniącego życiem lasu. Autorami prac, które możemy obejrzeć na wystawie, są uczestnicy zajęć plastycznych Pałacu Młodzieży prowadzonych przez panie Iwonę Głogowską-Gieszcz, Barbarę Polkowską-Ugwu i Małgorzatę Strożek. Młodzi twórcy, inspirowani przez swoje nauczycielki, w sposób bardzo kreatywny przedstawili temat przewodni wystawy. Wykorzystanie różnorodnych materiałów i technik plastycznych podnosi walor artystyczny prac. Feria barw natomiast doskonale ilustruje powiedzenie Złota polska jesień. Jeżeli smutno ci będzie w długie jesienne popołudnia, zapraszamy do Pałacu Młodzieży na naszą wystawę. Poprawa nastroju gwarantowana. Pałac Młodzieży w Gdańsku. Miejscem odkrywania talentów.